Dzień dobry, witam w programie Gry Starych Pryków. Dzisiaj będzie gra, której nikt nie zna i chyba nie powinien. La Miniera. I pierwsze pytanie, co do cholery znaczy tytuł? Więc nie mam bladego pojęcia. Jakaś miniera. Może ktoś wie, chyba po hiszpańsku, tak? Nie wiem. Steruje się 0O, 1, 2, sinistra to jest w lewo, a man right to jest prawo. Nie, ktoś mu się języki tutaj pomieszały chyba. Więc jest tylko do góry, na dół, w prawo i w lewo. Wszystko jest, może to jest po włosku. I to jest gra La Miniera. Dlaczego ja takie badziewia wam w ogóle pokazuję? Nie, coś nie działa w ogóle. A działa. Więc nie wiem, ale ta gra ma genialny dźwięk i to jest jej główna zaleta. Jesteś tym ludzikiem i chodzisz sobie, zbierasz diamenty. Idziesz do windy, w windzie jesteś bezpieczny, może cię ten, nikt cię nie zabije. Są właśnie trzy windy. Pomysł jest fajny w miarę i muzyczka jest super. O. Na górze chodzi facet i zrzuca kamienie. W połowie tutaj są różne windy. Są diamenciki i są pająki. I co jakiś czas wychodzi jeszcze duch. Nie wiadomo, gdzie wyjdzie duch, więc musisz uważać. Możesz na przykład teraz tu wyjść. Możesz zostać kamieniem, wszystko się może stać. Gra jest podniecająca jak 80-letnia prostytutka. Po prostu jest, człowiek się nie może nagrać i napatrzyć. Patrzysz sobie, jest kolor niebieski, jest kolor zielony, jest kamień spadający z góry, jest pajęczyna na przykład. Po jaką cholerę jest pajęczyna? No kto by miał ochotę iść w pajęczynę? Nie wiadomo, ale jest ta pajęczyna. Człowiek aż se myśli, wejdę se w pajęczynę. Nie, no oczywiście nikt nigdy nie wchodzi w pajęczynę, więc po co ta cała robota była, żeby pajęczynę rysować? Nie wiem, nie wiem, ktoś nie pomyślał. Ale dźwięk to jest jedyny powód, dla którego ja pamiętam tę grę, bo posłuchajcie sobie tego. No posłuchajcie. Kamienie spadają. I co jakiś czas. To mi przypomina chyba komórkę po prostu. Komórka. Ja myślę, że jak komórki projektowali, to grał ktoś w La Miniera i wymyślił te połączenia takie komórki. Jak się komórka łączy, to tak słychać takie podobne coś, tak czy, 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 czy. I to jest bardzo podobne do tego w tej grze. O, tak. O, czekajcie, już przeszedłem niestety. Gadam tyle, że z rozpędu przeszedłem. Myślę, że w tą grę można grać w ogóle nie wiedząc, co się robi, nie myśląc nad niczym. To jest gra najłatwiejsza gra na świecie chyba też, która jednocześnie jest grą. O, skończył się level. Drugi level polega na tym, że jest dokładnie to samo. Nie wiem, co się dzieje dalej, bo dalej niż do trzeciego nie doszedłem, bo się nic nie działo. Po prostu jest chyba wszystkiego więcej i kamienie z góry częściej spadają czy coś. Wiem, że chyba na którymś etapie co jakiś czas wyskakuje jakiś tam, nie wiem, coś wyskakuje.
No nieważne, przyszła pora, żeby pokazać, co się stanie, jak wejdę w pajęczynkę. Albo jak dostanę kamieniem, to może też dostaj kamieniem. Dostałem kamieniem. I już jest po grze, nie ma, że 50 żyć, masz jedno życie. I to jest właśnie plus tej gry niesamowity. O, co to jest na górze? Tego nie znam. Coś jest, ja zobaczę, co to jest. Jedno życie, czyli tak jak w prawdziwym życiu. No, to jest gra pełna realizmu. Nie, że to tamto, jak masz ileś żyć. Nic się nie stało, zjadłem to. No. I teraz duch. No to duch to też będzie nagrobek na pewno. Ale co się stanie, jak wejdę w pajęczynę? Otóż właśnie sprawdzam. No więc nie mogę się ruszyć. I co z tego dalej? Nie wiem. Może zaraz się uda ruszyć. A, pająk! Hej, mam jednak drugie życie. Nagle mam. Aha, to życie to jest pewnie to coś, co zjadłem i nie wiedziałem, co to jest. To jest życie. Zobaczcie, jak wygląda życie. Bo ja nie wiedziałem do tej pory. Premier na przykład też nie wie. Pytany, jak żyć, on nie umie odpowiedzieć. A ja wiem, trzeba zjeść takie coś zielone, co się tam tak rusza. I wtedy żyjesz. Wtedy żyjesz naprawdę. Żyjesz za dowolne pieniądze w ogóle. Zjem to. Albo nie. Niech mnie duch zabije. Duchu zabije. Będę ścigał ducha teraz, na sam koniec. Chcę pokazać ludziom, co się dzieje, jak mnie duch zabije. Albo nietoperz. Może mi urwie głowę, może są jakieś sceny z krwią. No chyba nie. A ta winda też tak jakoś powoli jedzie. Jakiś głupek projektował, że o, jest ten nietoperz, dobra, idę. Nic. Nietoperz mi nic nie zrobił. No tego się bym nie spodziewał, powiem. Powiem szczerze, że jestem zdziwiony. Zawsze myślałem, że nietoperz mnie zeżre, a tu się okazuje, że nic właśnie. No. Gra La Miniera powinna zostać też sklonowana na komórkę. No bo to pasuje do komórki, tylko z tym, że jakby się dotykowo w to grało. No właśnie nie wiem. To jest tylko w prawo, w lewo, góra, dół. No czyli co? Dotykasz sobie na ekranie i on tam idzie? Nie, to jakoś bez sensu. O, ścigam ducha, może dojdę, może dojdę. Nie. Duch jest za szybki dla mnie, niestety. Kamieniem już dostałem, to nic nowego. Dobrze, no więc gra jest nie do w ogóle zdobycia, bo jest tak niszowa i taka, że nikt nie chce jej w ogóle grać, znać, nic. O, wszystko naraz. A! Tu się zaciął klawisz. Co to się dzieje? Dobra, wreszcie dorwałem ducha. Duchu, zabij mnie.
No i to by było tyle w grze, w programie Gra Starych Pryków. Jak ktoś chce sobie zagrać tą grę, to się nazywa La Miniera. Rekordziści doszli do poziomu 3 002 056, o ile dobrze pamiętam. Po czym umarli ze starości. Gra była za łatwa, a życie za krótkie. No i to chyba tyle będzie w Gry Starych Pryków, bo już nic więcej nie warto mówić.